Bausch PROGRESS 100, kalka zgryzowa 100-mikronowa z progresywnym przenoszeniem barwnika. Ta nowa, gładka, wzmocniona kalka o wysokiej zdolności wybarwiania doskonale dopasowuje się do powierzchni zgryzowych. Punkty zwarcia lub kontakty centryczne są precyzyjnie znaczone dzięki progresywnemu przenoszeniu barwnika. Nowa 100-mikronowa kalka jest impregnowana hydrofilowymi woskami i olejkami farmaceutycznymi. Kombinacja z substancją wiążącą transkulazę znacznie polepsza wykrywanie punktów zwarcia na trudno barwiących się powierzchniach, jak gładki metal lub elementy ceramiczne. Dzięki właściwościom hydrofilowym zaleca się stosowanie tej kalki na wilgotnych powierzchniach zgryzowych.